Kościół w Polsce będzie przeżywał od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego kwietnia tego roku czwarty tydzień biblijny. W tym roku mottem mają być słowa z pierwszego listu do Koryntian: Kościół domem budowanym przez miłość. Dlaczego właśnie wybrano ten fragment?
Tak naprawdę to już od pierwszej niedzieli Adwentu żyjemy programem duszpasterskim, który wskazuje na ten wymiar Kościoła postrzeganego jako rodzinę. I po zarysowaniu w ubiegłym roku duszpasterskim wymiaru wertykalnego relacji Kościoła, teraz przyszedł czas na ukazanie, uwypuklenie tej relacji horyzontalnej, czyli relacji pomiędzy członkami Kościoła, a ta może być pojmowana właśnie jako rodzina, albo powinna wręcz być pojmowana jako rodzina. Stąd nie jest to nic nowego, tylko wpisanie się w jakieś szersze spojrzenie tego, czym już żyjemy z punktu widzenia duszpasterskiego w Kościele.
Jakie inicjatywy podejmie dzieło biblijne w tym roku?
Tak nie do końca chyba to pytanie jest, e, powinno być skierowane do mnie, ale e, dzieło biblijne z punktu widzenia stowarzyszenia oddziałującego na całą przestrzeń polskiego Kościoła stara się przede wszystkim za- stworzyć w świadomości wierzących w polskim Kościele, poczynając od hierarchów kościelnych po poszczególnych wyznawców, stworzyć wrażliwość na konieczną obecność Słowa Bożego. Dlatego dzieło biblijne, e, jasne, przygotowuje cały szereg różnych drobnych inicjatyw, które odbywają się w poszczególnych kościołach lokalnych, w poszczególnych diecezjach, a co za tym idzie też i w poszczególnych parafiach. Natomiast dzieło jako przeogromna organizacja przede wszystkim w wymiarze ogólnopolskim przyczyniło się do tego, by w czasie codziennej liturgii mszy świętej ten motyw Tygodnia Biblijnego był obecny zarówno w wprowadzeniach do liturgii słowa, w kazaniach, a potem już zależy od poszczególnych moderatorów diecezjalnych, od poszczególnych wręcz kapłanów danej parafii, co będą robić i w jaki sposób przybliżą obecność Słowa Bożego w życiu wiernych.
A czego najbardziej oczekuje ksiądz od działań podejmowanych w tym roku?
Jest to czwarty tydzień biblijny w Polsce. Pamiętam, z jakim trudem Niedziela biblijna, tydzień biblijny przebijał się w świadomości kapłanów i moje oczekiwanie to przede wszystkim podjęcie tego wezwania, które niejako jest narzucane z góry decyzją Episkopatu Polski, ale podjęcie tego wezwania, żeby dać odpowiedź, żeby w tych rozlicznych obowiązkach, które są, które trzeba realizować, znaleźć jeszcze siłę, czas na to, by zachęcić ludzi na różne sposoby, od wystaw biblijnych. Pamiętam taką inicjatywę w Bytomiu zrobioną w ubiegłym roku, kiedy do kościoła można było przynieść swój egzemplarz Biblii po to, żeby on trafił do tych, którzy takiego egzemplarza nie mają. Czyli na zasadzie komunii dóbr materialnej książki, ale tak naprawdę chodzi o przekazywanie Słowa Bożego. Czy też same nabożeństwa, celebracje nabożeństw Słowa Bożego, które jakoś tam uwrażliwiają poprzez katechezy. Tych inicjatyw jest bardzo, bardzo dużo na przestrzeni całego tygodnia i w poszczególnych parafiach w całej Polsce. Dlatego tr- trudno bardzo konkretnie wymieniać czy, czy na to wskazywać, ale nie będzie tego, nie będzie tego, jeśli nie włączą się poszczególni kapłani w danych parafiach.
A czy sam tydzień biblijny idzie jakby w parze z duchem synodu biskupów o Słowie Bożym i no, wydanej niedawno adhortacji apostolskiej Verbum Domini?
Tak. Przy lekturze adhortacji uderzyło mnie w, w, niemalże w połowie tej adhortacji, w siedemdziesiątym trzecim punkcie, ja sobie pozwolę to zacytować, co prawda mógłby to zrobić każdy Ale jest takie zdanie, które do mnie bardzo przemawia. Za chwilę je skomentuję, ale pozwolę zacytować początek tego siedemdziesiątego trzeciego punktu. W tym duchu synod zachęca do szczególnego zaangażowania duszpasterskiego, by ukazywać centralne miejsce Słowa Bożego w życiu Kościoła, zalecając intensywniejsze duszpasterstwo biblijne, nie jako jedną z form duszpasterstwa, lecz jako biblijną animację całego duszpasterstwa. Nie chodzi więc o zorganizowanie paru dodatkowych spotkań w parafii lub diecezji, ale o zweryfikowanie, czy zwyczajna działalność naszych wspólnot chrześcijańskich w parafiach, w stowarzyszeniach, w ruchach rzeczywiście ma na celu osobiste spotkanie z Chrystusem objawiającym się nam w swoim Słowie. To zdanie uświadomiło mi, że nie tylko tydzień biblijny, nie tylko poszczególne akcje, ale rozświetlenie Słowem Bożym całego wymiaru duszpasterskiego. To jest cel też Tygodnia Biblijnego. Uświadomienie, że tym punktem wyjścia, tym od czego rozpoczynamy, to zawsze będzie obecność Słowa Bożego. To Słowo rodzi wiarę, człowiek odpowiada na to Słowo poprzez konkretną postawę. Zresztą tak jest zbudowana cała ta adhortacja. I dlatego jak najbardziej tydzień biblijny idzie po linii czy w duchu tego posynodalnego dokumentu papieża Benedykta szesnastego.
Mhm. A czy w opinii księdza ta adhortacja została już dostatecznie nagłośniona w Polsce?
Absolutnie nie. Absolutnie nie. E, e, widziałem parę różnych wystąpień, także które są w, interne- w internecie, Kościoła na przykład wrocławskiego, inicjatywy, gdzie e, poczynając od, e, od pasterzy tego kościoła, poprzez zaangażowanie kapłanów starano się przybliżyć ten dokument. E, Ja w różnych spotkaniach pamiętam rekolekcje adwentowe dla niektórych członków dzieła biblijnego diecezji gliwickiej, gdzie każdy otrzymał tą adhortację. Próbowałem o niej mówić, mówiłem też o niej w ramach studium proboszczowskiego, ale uświadamiam sobie, że absolutnie, absolutnie tak ważny, cenny dokument Nie zaistniał, nie zaistniał w świadomości niestety ani, ani pasterzy, kapłanów, ani w świadomości ludzi.
A jak oceniłby ksiądz obecność samego Pisma Świętego wśród duszpasterzy czy wśród Polaków?
Modne słowo wiosna Kościoła. Myślę, że od jakiegoś czasu, ale to pewnie jest owoc wcześniejszej działalności duszpasterskiej, dzięki różnym ruchom w Kościele, myślę tutaj na przykład, poczynając od oazy, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, to w tej chwili są dojrzali ludzie, którzy, niektórzy z nich dziadkowie, którzy mają wnuki, że ten zryw Kościoła lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych spowodował, że wielu ludzi dzięki ruchom sięgnęło po Pismo Święte. I dlatego może, możemy mówić o, o pewnej obecności, jeszcze nie do końca zadowalającej, ale obecności Pisma Świętego w świadomości. Ja nie mówię w domach, bo w czasie wizyt duszpasterskich zwanych kolendami w latach dziewięćdziesiątych w ramach ewangelizacji było roz, rozdawane na przykład czy Ewangelia Łukasza, czy, czy Dzieje Apostolskie, czy listy Pawłowe z racji roku Pawłowego. To te Pisma Święte trafiały do wspólnot, do rodzin, do szkół, gdzie była katecheza, czy gdzie jest katecheza, ale czy hmm, wierzący, praktykujący katolicy na co dzień sięgają po Słowo Boże? Nie jestem w stanie na to pytanie precyzyjnie odpowiedzieć. Ja nigdy nie robiłem badań. Wiem, że takie badania były prowadzone. Tu, jeśli chodzi o teren naszej diecezji, trzeba by się chyba było uśmiechnąć w, w stronę księdza profesora Jana Kochela, bo takie badania prowadził i bardziej kompetentnie może odpowiedzieć na to pytanie już w procentach. Ja jako praktyk, jako duszpasterz pewnie nigdy nie będę w pełni usatysfakcjonowany ani moim podejściem osobistym, ani, ani zaangażowaniem ze strony tych, z którymi mam kontakt na co dzień, jeśli chodzi o korzystanie z Pisma Świętego.
Dziękuję serdecznie. Czy mógłby ksiądz jeszcze zachęcić uczniów Szkoły Słowa Bożego, ale także sympatyków, czy wszystkich tych, którzy nas odwiedzą w najbliższym czasie, do obchodu, czy do uczestniczenia w obchodach czwartego tygodnia biblijnego?
Ja myślę, że członków Szkoły Słowa Bożego nie trzeba zachęcać, bo oni sami już odkryli, oni są przekonani i, i trudno przekonywać przekonanych, że należy włączyć się w propagowanie Słowa Bożego, w propagowanie Biblii. Natomiast bardzo gorąco życzę z całego serca wszystkim członkom Szkoły Słowa Bożego, aby mieli odwagę i siłę nie tylko w swoim środowisku dzielić się Słowem Bożym, obecnością Jezusa w Słowie, ale by mieli odwagę i siłę wyjść z tym Słowem do swoich rówieśników, do grup, stowarzyszeń, wspólnot, nawet osób przypadkowo spotkanych, by podarować im ten list Pana Boga, tę prawdę o Bogu miłości, jaką objawia nam, objawiają nam autorzy natchnieni Biblii.